Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to teraz ten tego czas wam pokazać teraz ten tego teraz też coś ciekawego co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie czas wam pokazać teraz może jeszcze kurkowską szmulc i pipę pipończoszankę co nie, no to okej. Niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to zróbmy my dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, teraz co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to co mamy co nie, no to okej. Niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, teraz co nie, no to czas wam teraz pokazać to co trzeba co nie, czyli co, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, teraz co nie, zróbmy my dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, teraz co nie. Zróbmy my dzisiaj to co mamy, czyli czas wam pokazać te trzy dziewczyny co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz, co nie, fajna jest ta tutaj ta kraina siusiaków, co nie, szmulc i pończoszanko, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie. Co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam będzie, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz, co nie, moi kumple, no to zróbmy my dzisiaj ten tego. Co nie, moje kumpele, zróbmy my dzisiaj to, co mamy, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, moi kumple kochani, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz zrobić, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz zrobić to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, moje koleżanki, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj ten tego dzisiaj to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to co teraz, moje koleżanki, zróbmy my dzisiaj to, co mamy, co nie, Pypi Pończoszanko i ty, Kurkowska, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to co Mamy co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, moi kumple, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to niech wam będzie co nie, no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie, bo coś fajnie jest tutaj ten no tutaj w tej no tej krainie siusiaków co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, teraz co nie no to zróbmy my dzisiaj ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, teraz co nie Szmulc i Kurkowska co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, teraz co nie zróbmy my dzisiaj ten tego dzisiaj to co mamy co nie zrobić co nie Szmulc i Kurkowska co nie no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej. Niech wam tak to teraz ten tego wam to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, teraz co nie zróbmy my dzisiaj to co mamy co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, teraz co nie no to teraz ten tego czas zrobić to co trzeba co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie. Co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, a teraz czas wam pokazać to co trzeba co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie, czas wam teraz pokazać te no te siusiaki co nie no to okej, teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co Nie no to okej, teraz co nie no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam będzie czas wam pokazać co trzeba co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej. Teraz co nie no to teraz ten tego koniec teraz gadania co nie, a czas na zakończenie ten tego no odcinka co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, teraz co nie no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, teraz co nie. Zróbmy my dzisiaj to co mamy co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, teraz co nie moje drogie, bo my siusiaki my lubimy witać tych no tych gości co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, teraz co nie no to zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie moje drogie, fajnie się tutaj żyje w krainie siusiaków, co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my dzisiaj to co mamy co nie no to okej, teraz co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej. Teraz co nie zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, teraz co nie zróbmy my dzisiaj to co mamy co nie no to okej, co nie moje drogie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, po to co mamy co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie moje drogie, co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie moje drogie, no to co my ten tego dzisiaj robimy, no mi to powiedzcie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, teraz co nie no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie.
No to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co? Nie no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie, no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, moje drogie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie, no to zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, ale dobra, no to teraz ten tego koniec teraz gadania, a czas na zrobienie tego co mamy, co nie, moje drogie, no to niech wam będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to niech wam ten tego teraz wam będzie ten no koniec ten tego no odcinka co nie, no to okej, teraz co nie. No to teraz ten tego koniec teraz tego no odcinka co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, teraz co nie, no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, teraz co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to teraz ten tego koniec, no to ten tego no odcinka co nie.
No to w następnym ja wam też pokażę coś ciekawego, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj. To co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, no to teraz ten tego koniec, teraz na razie ten tego no odcinka, no to teraz papa, cześć do następnego, no to papa, cześć do następnego, no to papa, no to elo elo elo.